No, a teraz porozmawiajmy o pieniądzach. Zauważyliście? Wszyscy teraz rozmawiają o pieniądzach.
Idę ulicami, gapiąc się na panny chorze. Czarne płaszcze, czarne rury, no i czarne rosze. Rozbity iPhone sześć, choć zarabia marne grosze. Nie pytam, skąd ma hajsy, jeśli chce tańczyć, to bardzo proszę. Że niechętna, dobry Panie Boże. Może tamta będzie chciała, jeśli ta nie może. Plącze mi się język, same dziwne zdania tworzę. Będzie dwuja z plusem, może trója minus, panie psorze. Białe gówno ptaka ozdobiło czarne Porsche. Wewnętrzna kieszeń płaszcza, zawsze w niej browary noszę. Jak początek miesiąca to grosze, koniec miesiąca to łomże. Mama pyta, czy chce jakiś przelew, mówię bardzo proszę. sześć zer, chciałbym kiedyś zrobić sześć zer. Barman pyta mnie, czy polać jeszcze, bardzo proszę. Ktoś mnie pyta, z kim tu jestem, ktoś inny mnie pyta, czy chcę wpysk, mówię bardzo proszę. Wyrastają guzy niby karkonosze. Jestem ateistą, ale niech mi dobry pan pomoże. Zobaczyłem wszystko, chyba wrócę i się spać położę. Barman pyta, czy chcę jeszcze, bardzo proszę. A, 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 bardzo proszę. Wyrastają guzy niby karkonosze. Jestem ateistą, ale niech mi dobry pan pomoże. W tym pokoleniu na umowie zleceniu nie gada się o przyszłości i zusie, ubezpieczeniu ci ludzie nie chcą gadać o wpłatach na lokatach premium i polityce. Tych pozycji raczej nie mamy w menu. Ale, ale idę na balet i żyję wspaniale. Sobie zapalę i wypiję, żeby zalać te żale. Rano zamówię Dominos, choć miałem dietę mieć inną niż dietę piwną. Od lutego zacznę ćwiczyć na stałe. Na Facebooku same sześciopaki. Koledzy przechwalają się jak jakieś przedszkolaki. Same zdjęcia z siłki, jak pulsują typom wszelkie żyłki. Jutro da zdjęcie z teatru, tak dla niepoznaki. Ludzie raczej słabi są, ja to słabo znoszę. Czarne dziury się podają za polarne zorze. Kto Fifiemu poda rękę, kiedy za nie może. Barman pyta, czy polać kolejkę, mówię bardzo proszę, sześć zer. Chciałbym kiedyś zrobić sześć zer. Barman pyta mnie, czy polać jeszcze, bardzo proszę. Ktoś mnie pyta, z kim tu jestem, ktoś inny mnie pyta, czy chcę wpysk, mówię bardzo proszę. Wyrastają guzy niby karkonosze. Jestem ateistą, ale niech mi dobry pan pomoże. Zobaczyłem wszystko, chyba wrócę i się spać położę. Barman pyta, czy chcę jeszcze, bardzo proszę. A, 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 bardzo proszę. Wyrastają guzy niby karkonosze. Jestem ateistą, ale niech mi dobry pan pomoże. Wiosenny piątek, jadę nocą na tym Veturilo. Nie powinienem, bo wypiłem to czerwone wino. Chciałbym powiedzieć teraz, że uciekam przed policją, ale zapamiętaj, życie to nie ale kino. Smak naszego życia to wygazowane piwo. Nasze romanse ustępują wszystkim harlekinom. Zamiast czarnej limuzyny zbity pysk, duże czarne limo. Nie szukaj Scarlett, jak nie jesteś Rudolf Valentino. To jest Polska, tutaj stale zimno. Ten kabriolet chowa ziomki, momentalnie gwizdną. Każdy tutaj gwiżdże do re mi fa sol la si do. To melodyjny kraj, muzykantów takich tutaj milion. Mam dwadzieścia parę lat, moje plany giną. Kręcę się po mieście z wiecznie zblazowaną miną. Mózg jak karabin, mógłbym zabić kogoś, zgładzić myślą. Ciągle w pogoni za tą straszną liczbą, czyli sześć zer.
Chciałbym kiedyś zrobić sześć zer. sześć zer. Chciałbym kiedyś zrobić sześć zer. sześć zer. Chciałbym kiedyś zrobić sześć zer. Barman pyta mnie, czy polać jeszcze. Bardzo proszę. Ktoś mnie pyta, z kim tu jestem. Ktoś inny mnie pyta, czy chcę wprysk. Mówię, bardzo proszę. Wyrastają guzy niby karkonosze. Jestem ateistą, ale niech mi dobry pan pomoże. Zobaczyłem wszystko, chyba wrócę i się spać położę. Barman pyta, czy chcę jeszcze. Bardzo proszę. A, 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 bardzo proszę. Wyrastają guzy niby karkonosze. Jestem ateistą, ale niech mi dobry pan pomoże. Bardzo proszę.